Znajdujemy się w Starym Sączu, w miasteczku niespełna dziesięciotysięcznym na południu naszego pięknego kraju. Tutaj od dwa tysiące jedenastego roku odbywa się Międzynarodowy Turniej Sokolika o Puchar Wiśniowski. Jest to impreza dla dziesięciolatków, na które przyjeżdżają najbardziej znane zespoły z całej Europy. W tym roku trzydzieści dwa zespoły z trzynastu krajów świata. To są zespoły z największych akademii, najlepiej szkolących dzieci w Europie, największe polskie akademie, zespoły wyłonione w drodze eliminacji oraz pięć zespołów miejscowych.
No to jest turniej, tak można powiedzieć, organicznie związany ze Starym Sączem. Od pierwszej edycji odbywał się właśnie tutaj na boisku Starosądeckiego Sokoła i można powiedzieć, że również to miejsce raz, wraz z tym turniejem się zmieniało.
Ja miałem tą okazję, że wyjeżdżałem dopiero jak miałem piętnaście lat za granicę na pierwszy turniej, a tutaj dzieci są dziewięcioletnie, widać piękno gry w ich poczynaniach i, i to naprawdę przyjemność tutaj być.
W obronie z numerem piętnaście Mateusz Lipka, numer sześć, numer dwa Maciej Górski.
Od początku koncentracja, jasne? Dobrej zabawy. Jest za wszystkich! Brawo, Patryk! Dalej, dalej, świetna akcja, brawo! Dalej, Piotr!
W sumie było sześć eliminacji, cztery w Polsce, jedne w Niemczech i jedne w Anglii. W Anglii wygrał zespół Everton i Cardiff City, w nagrodę tutaj grają w Sokoliku. Natomiast w Polsce odbywały się pozostałe eliminacje. Jestem zadowolony, bo zwycięzcy tych eliminacji dostali się do ścisłej dwunastki turnieju, czyli to świadczy o tym, że trzeba takie eliminacje robić i dać szansę wszystkim drużynom do zaprezentowania się. System gry jest taki, że z tych trzydziestu dwóch zespołów wychodzą do ścisłych finałów dwanaście najlepszych ekip. W zeszłym roku było sześć polskich i sześć zagranicznych. W tym roku ta tendencja troszkę się zachwiała.
Piłka dziesięciolatków ma w sobie taką niezwykłą autentyczność. Każdy, kto tutaj jest na tych zawodach, kto przyjrzy się tak z bliska tej rozgrywce, no nie może pozostać obojętnie. Tutaj po prostu nie ma wyrachowania, tutaj nie ma jakiegoś udawania, grania. Tu jest po prostu prawdziwy taki sport, na jaki chciałoby się patrzeć zawsze.
Uwielbiam oglądać dzieci, które grają w piłkę, bo tutaj widać, jak cenny i bezkompromisowy to jest sport. Uwielbiają to robić, oddają całe serce, stąd też te łzy i szczęścia i, i płaczu w przypadku porażki. I to powinni właśnie też czasami dorośli o tym pamiętać i profesjonalni piłkarze, że, że ten uśmiech na twarzy zawsze powinien gościć.
To są dziesięciolatkowie, oni grają w systemie sześć plus jeden na boiskach, mecze trwają po piętnaście minut. U nas przyjęliśmy taką zasadę w Starym Sączu, że trzydzieści dwa zespoły dzielimy na cztery grupy ośmiozespołowe. Oni rywalizują w sobotę w tych grupach systemem każdy z każdym i po trzy najlepsze zespoły wychodzą do tak zwanej Ligi Mistrzów. Czyli w niedzielę dwa-, dwunastka najlepsza z tych czterech grup walczy już o, o tytuł Wiśniowskiego. Natomiast drużyny, które nie zdołały się przebić do tej ścisłej dwunastki, grają w, w Lidze Europy, czyli od miejsca trzynaście trzydzieści dwa.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, naturalna murawa, no, pogoda dopisała, więc naprawdę jesteśmy pod dużym wrażeniem. Niestety nie udało się zrealizować naszego, naszego celu. Przegraliśmy pierwszy mecz kluczowy tak naprawdę. W zeszłym roku nasi chłopcy grali w finale. Różnice są jednobramkowe, nie ma wysokich wyników.
It's gonna be tough now because we're relying on other results.
Ciężko nam będzie wygrać ten turniej ze względu na dotychczasowe wyniki.
Um, the first game that we just played against Rapid Vienna, they beat us two nil.
Przegraliśmy swój pierwszy mecz dwa do zera z Rapidem Wiedeń.
Um, so that was a big, big loss for us.
To był dla nas cios.
So we just need them to lose now and or draw and see where that takes us. This is a really good tournament, really tested our boys.
Standard takich turniejów w Anglii jest bardzo wysoki, ale kiedy przyjechaliśmy tutaj, zobaczyliśmy, że jakość przygotowania jest naprawdę wysoka.
Um, the standard back over in England's really good. Um, but when we come here now, the standard's really high.
Chcieliśmy w każdym meczu e, skonfrontować się z, z tymi mega, mega mocnymi e, europejskimi drużynami, tak? Nie chcieliśmy e, szukać prostych środków za wszelką cenę e, punktów, tylko chcieliśmy grać tak, jak się uczymy, tak jak e, według modelu, który mamy, mamy w klubie, według naszego pomysłu na, na szkolenie, na, e, na grę w piłkę. Mam nadzieję, że to zaprocentuje w następnych rozgrywkach, czy to turniejowych, czy, czy, czy meczach ligowych.
Właśnie w tej chwili zakończyła się pierwsza faza turnieju, czyli zakończyły się rozgrywki Ligi Europy. Wiadomo, kto zajął trzynaste miejsce, kto trzydzieste drugie. Poziom tej grupy był bardzo zróżnicowany. Niektóre drużyny zagraniczne zrobiły na nas piorunujące wrażenie. Niektóre, jak P S V Eindhoven, niestety nie pokazało nic ciekawego tutaj u nas w Starym Sączu.
Na pewno dzieci mogą wynieść nie tylko sprawy sportowe, czy rywalizację, chęć, chęć dania z siebie wszystko, determinację i, i serce do gry, ale też, też mogą zobaczyć, że warto znać języki, że można było porozmawiać też z innymi.
Przed nami Liga Mistrzów. Każdy z zespołów rozegra jeszcze po cztery spotkania, po czym nastąpi wielki finał. Jest tutaj Bartłomiej Zalewski, trener kadry Polski U dziewiętnaście, jest Grzesiek Rasiak, był reprezentant Polski, którzy będą wybierać najlepszą siódemkę turnieju, co jest już taką, takim standardem turnieju Sokolika. I my miejmy nadzieję, że, że z tych wszystkich dzieciaków, które się w Starym Sączu pokażą, kiedyś w przyszłości będziemy mogli ich zobaczyć gdzieś na największych boiskach Europy.
Stań Juruj, komanduj, stań біля Юри, командуй. Na boisku czy dzisiaj trzecią bramkę.
Robert, quicker! Robert! Robert! Robert, quicker! Touch and play! Touch and play!
Um, it's been very good from a lot of the tournaments we do.
Poziom turnieju jest bardzo wysoki.
The standards been good. Um, some really tough games to get through, and, and hopefully now we go on and win it in the final.
Wygraliśmy już kilka ciężkich spotkań. Ale mam nadzieję, że wygramy następny mecz, a potem finał.
Um, it's been good standard, yeah. No, the Polish teams have been good. Some some teams like different different level, but um, the team we just played, uh, very good.
Polskie drużyny są bardzo mocne. Nie wszystkie, ale znakomita większość, zwłaszcza Korona Kielce.
Korona Kielce najlepszym zespołem tego turnieju. Wygra. Na sto procent, na dwieście procent. Jak będziecie kibicowali razem z nami, wygramy.
No trochę dzisiaj niedosyt, przegraliśmy trzy mecze. Ciężko, ciężko dzisiaj było. Są takie e, często pierwsze spotkania niektórych e, chłopców na boisku e, z drużynami tego typu, typ, e, z światowych firm.
Nie mamy się czego wstydzić organizacyjnie. Myślę, że te wszystkie drużyny z zachodu e, powinny być również bardzo zadowolone i z poziomu turnieju, i z organizacji, bo, bo jest to wszystko na najwyższym naprawdę poziomie.
O zwycięstwie w tym turnieju zadecydują rzuty karne. Niestety. I obrona. Jeszcze raz emocje Państwa. Strzelamy dalej. Teraz zawodnik z Rapidu Wiedeń musi oddać celny. I nie ma. I znowu Kuba Molenda broni. Julian Błaszczyk. I bramka. Dwa rzuty karne obronił zawodnik Korony Kielce. I nie ma. Niestety nie ma dla Rapidu Wiedeń.
To, co się tu dzieje, ja nie wierzę. My przeszliśmy ciężkie eliminacje, wyszliśmy z eliminacji, przyjechaliśmy tu. Cel był jeden, wejść do dziesiątki, chociaż ja nienawidzę przegrywać, ja jestem chyba urodzonym zwycięzcą i chłopcy pokazali ten charakter żółto-czerwonej korony. I e, jestem z nich mega dumny, mega dumny jestem z nich, zadowolony, no są cudowni, tak? To, co robił Kuba Molenda w bramce, szacunek. Kubuś, e, przepraszam za, za, za wszystko ciebie.
Cały turniej był bardzo ciekawy, myślę, że poziom bardzo wysoki, bardzo mocno wyrównany, natomiast no, największe jednak emocje były w finale. Po raz pierwszy od dziewięciu lat zdarzyło się tak, że sama gra nie dała możliwości rozstrzygnięcia i, no i niestety rozstrzygnęły rzuty karne. W przypadku dorosłych zawodników rzuty karne są niezwykłym dramatem. Dzisiaj patrząc się, to były autentyczne łzy. No to jest coś pięknego, są takie emocje, które myślę, że ci młodzi ludzie tutaj z całej Europy, którzy tutaj przyjechali, to do końca życia nie zapomną.
Całe miasto żyje tym turniejem. Mamy masę sponsorów, mamy masę ludzi tutaj takich dobrej woli, wolontariuszy. Trzeba to kontynuować, bo to jest, to trwa już dziewięć lat, za rok jest dziesiąta edycja i myślę taka jedna z piękniejszych, jaka, jaka tutaj będzie kiedykolwiek w Starym Sączu.